Dobrze wiesz, mały, że mam dobrą współpracę. Holiday secik, więc się wzbogacę. Premiera zawsze tutaj musi się zgadzać. Ja wrzucam upload, a ty go odpalasz. Drop, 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 drop. No co ty na to, mały, co dziś otwieramy? No co ty, co ty? Obczaj moje dropy. No co ty na to, mały, co dziś otwieramy? Sto pięćdziesiąt, no i jeden. No co ty na to, mały, co dziś otwieramy? No co ty, co ty? Obczaj moje dropy. No co ty na to, mały, co dziś otwieramy? Sto pięćdziesiąt, no i jeden. Dobra, jakby się ktoś zastanawiał, czy wszystko ze mnie i z moją głową ok, to nie. Um, spacja. Co? Kliknij mi tą spację, bo muszę się wbić muzykę. Cześć, z tej strony Ivy, witam się dzisiaj z wami jak zawsze bardzo, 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 bardzo serdecznie w najnowszym premierowym odcinku sto pięćdziesiąt jeden. Tak, jest to set, który jest przez wielu z was, przeze mnie również, bardzo wyczekiwany. W związku z tym, że przywodzi między innymi boomerom takim jak ja na myśl wspomnienia dzieciństwa tego błogiego, beztroskiego, sielskiego, można powiedzieć na swój sposób. No i niech pierwszy rzuci kamień ten, który nie zna chociaż pięciu nazw Pokemonów z Kanto. I tak zdecydowanie nawet nie trzeba być specem w tym temacie, żeby do tego dojść. Ale kochani, że odcinek nie może tak się ciągnąć w nieskończoność, bo mamy dzisiaj naprawdę bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Między innymi, co sobie otworzymy? sto pięćdziesiąt jeden Booster Bundle, sto pięćdziesiąt jeden Poster Collection oraz nasze ulubione E T B. Tym razem jest ono ze Snorlaxem. Czy kogoś dziwi taki dobór? Mnie może i troszeczkę, ale z drugiej strony cieszę się, że jest to coś innego, fajne urozmaicenie. Myślę, że totalnie na plus, szczególnie, że nie umieścili tutaj Charizarda, który miał swoje pięć minut, żeby się popisać w ostatnim dodatku Obsidian Flames, który można powiedzieć stanowił taki trzon. No ale że okazja jest naprawdę wyjątkowa, premiera jest niesamowita Wraz z PokeShop kropka p l przygotowaliśmy dla Was rozdanie, w którym do zgarnięcia będą aż cztery takie booster bundle. Tak, dobrze słyszycie, wygrywają aż cztery osoby. W związku z czym zachęcam do uważnego oglądania odcinka, żeby znaleźć zasady, ale oczywiście nim przejdziemy, to wielkie dzięki dla wspomnianego PokeShop kropka p l za dostarczenie towaru na dzisiejsze rozdanie i na dzisiejszy odcinek. Wam jak zawsze przypominam, że na hasło Ivy macie aż pięć procent rabatu i to na calutki asortyment. No to co, nie ma czasu do stracenia, lecimy z tym! Jako że przeprowadziłam małą ankietę, taką przedpremierową, co będziemy otwierać. Tak, oczywiście otwieramy wszystko, ale najmniej głosów zdecydowanie postawiliście na ten produkt. W związku z czym obczaimy go jako pierwszego. Być może odczarujemy go troszeczkę i szczerze domyślam się, z jakiego powodu on może nie wydawać się jakiś super dla Was atrakcyjny, a z tego względu, że on w środku posiada tylko trzy boosterki, więc podejrzewam, że jako, że jest to prześwietny holiday set, tak przynajmniej się zapowiada. Mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku nie zmienię zdania. No w każdym razie, oprócz oczywiście trzech boosterków mamy trzy promki, które już Wam tutaj przybliżę. Tył, no jakże, wypełniony całym tym deseniem pokemonowym sto pięćdziesiąt jeden, który swoją drogą wygląda prze, prze, przegenialnie. Naprawdę, więc um, okej, bierzemy nasze startery. Właściwie to można powiedzieć, że to nawet takie symboliczne rozpoczęcie, bo w końcu od czego zaczynamy przygodę w Pokemonach, jak nie od tego, żeby wybrać swojego właśnie startera. Więc jeśli chodzi o promki, no to mamy. Pierwsze co mamy Bulbasaura. Ta jest najbardziej takim miękkim stylu i szczerze mówiąc cały czas mam wrażenie i nie mogę się temu oprzeć, że jest to swojego rodzaju P J, <laughs> a jest to po prostu gałązka z mchem. Tylko cały czas przez ten dzióbek prawdopodobnie ja widzę tutaj P J'a. Dajcie znać, czy wy też również go tutaj widzieliście. I jako kolejną promkę mamy, o, Swirla tutaj na rogu, patrzcie. Mamy oczywiście Charmandera i ten, moim zdaniem nawet bardziej niż w oryginale, to znaczy w oryginale, to też jest oryginalny, e, wygląda tak strasznie jaszczurkowato. Wydaje mi się, że to przez to, że dorobili mu taki dość pokaźny e, mostek, takie zgięcie na nosie. No ale jakby nie było, tak naprawdę to jest Pokemon e, w pewnym sensie inspirowany jaszczurką, chyba. Ale to holo wygląda obłędnie, szczerze mówiąc. I jako ostatnia promka wlatuje oczywiście Squirtle, który tutaj ma Swirla znowu. Ej, bez kitu, ja jak patrzyłam na te promki przez opakowanie, no to ja tego nie dostrzegałam. Widzę to dopiero teraz, co oczywiście bardzo mnie cieszy. Jeżeli na podstawie kart miałabym wybierać startera, wiecie co? Nie wiem, czy nie wybrałabym Bulbasaura, chociaż w normalnych warunkach poszłabym raczej w Charmandera. Oczywiście trzy boosterki, pierwsze zresztą na tym kanale, sto pięćdziesiąt jeden. No wyglądają, muszę powiedzieć, cudnie. I jeszcze te Pokemony z tego tła zyskały taką, takie odbicie, taką folię.
Więc genialnie. I na każdym oczywiście, no jak żeby kto inny, jak nie Mew. Ale kochani, to nie wszystko, jeśli chodzi o to pudełko, bo zyskujemy tutaj całkiem pokaźnych rozmiarów plakat. Szczerze mówiąc, on wydaje się dużo większy niż e, nawet myślałam. Jeśli chodzi o jakość druku, naprawdę muszę przyznać, że kolory są intensywne. Sam plakat jest gładziutki. Jeszcze takie grafiki z tyłu są, patrzcie! Genialny! Ej, ten plakat bez kitu wychodzi genialnie. Patrzcie, tutaj są grafiki powiązane z różnymi Pokemonami. Wygląda to rewelacyjnie. Kochani, powiem Wam, że jeśli chodzi o ten plakat, sprawa jest genialna. Jak widzieliście, naprawdę jest on potężnych rozmiarów. Wydaje mi się, że, to znaczy nie mierzyłam, ale tak porównując do swojego wzrostu, no to on tak ponad metr będzie mieć spokojnie na y, wysokość, więc szczerze mówiąc jestem pozytywnie mega zaskoczona jakością i wielkością tego plakatu. Więc jeżeli może chcielibyście przyozdobić sobie, nie wiem, pokój, sufit, cokolwiek innego, rewelacyjna sprawa. Okej, jako że dzisiaj mamy taki, można powiedzieć, swojego rodzaju przegląd tych produktów ze sto pięćdziesiąt jeden premierowych, myślę, że nikt się nie pogniewa, jeżeli boosterki będą otwierane zaraz właśnie po otwarciu tego danego produktu. Oczywiście przypomnienie jeden do przodu. <gasps> Ale piękna ta energia jest! No nie. Tak mnie łatwo wziąć na bajerę, że coś. Śliczna, trawiasta, zbajerowana energia. I tak, e, pierwsze odczucie, no oczywiście odczucie słodkości, słuchajcie. Ja jestem boomerem, więc jak widzę tylko karty. Ło, tutaj mamy item. Old Amber, z którego swoją drogą wiecie, jaki Pokemon się kluł? Tak, ja pamiętam Aerodactyl. Jej, nie spodziewałam się, że szczerze mówiąc sama twarz będzie mi się do tych kart cieszyła. Nie, że nie podejrzewam u siebie takich wyższych uczuć, po prostu <gasps> jakie słodkie! <laughs> Bulbasaur, który tak na dzisiejszym odcinku został okrzyknięty moim starterem. Jaki piękny! I to jest oczywiście Illustration Rare'ka. I kochani, jeśli chodzi o tył, Alakazam E X. Jej, nie mogę, jaki piękny słodziak. Boże, przepiękna jest ta karta. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie jeszcze sporo takich zachwytów. Szczerze mówiąc, na to liczę. Pierwszy booster, a ja po prostu przepadłam. O, czyli to z tą energią to taki bajer był. Można powiedzieć wręcz zwiastujący fajną kartę, bo tutaj jak widzicie mamy e, regularną energię, ale za to pojawia się Squirtle. Swoją drogą śmiałabym, jakby się okazało, że mm, z tych boosterów wypadnie coś na w zasadzie w każdym jednym będzie dany starter, no tam na przedostatniej bądź ostatniej karcie, nie?
Koffing, nic specjalnego, Rattata, no słodka, mała wędrowniczka. Oczywiście tutaj pokonuje przeszkodę, żeby dostać się na drugą stronę, a tymczasem ja przechodzę na ostatnią kartę, którą jest Giovanni's Charisma. Słuchajcie, karta typu trainer. Ja nie wiem, co się zepsuło. Po prostu wow. No i co, lecimy z trzecim boosterem. Ale kochani, szczerze mówiąc, ej, patrzcie, przeszliśmy przez wszystkie startery. Tamten był Squirtle, tutaj mamy Charmandera, oczywiście w basicowej wersji. Natomiast coraz więcej Pokemonów właśnie z pierwszej generacji się przed nami odsłania. Nie powiem, bardzo fajnie byłoby zebrać je praktycznie wszystkie, nawet w tych właśnie basicowych formach. Wydaje mi się, że będzie to może cel większości albo jakiejś tam części z boomerskich kolekcjonerów właśnie. Dobra, reverse, Sandslash na reversie i ostatnia karta, Charizard E X, więc można powiedzieć, że w pewnym sensie ma to podlot do startera. Wow! Ja jestem w szoku. Trzy boostery otwarte. Trzy plus dropy. Słuchajcie, myślę, że skoro mamy takie dobre flow, jeśli chodzi o otwieranie tych boosterów, co wy na to, żeby teraz zabrać za booster bundle? Jako że właśnie sto pięćdziesiąt jeden to holiday set, to oznacza tyle, że booster boxa tutaj nie będzie. W związku z czym dla osób, które szczególnie lubią i chcą samych boosterków, pojawiła się opcja takiego pudełeczka, które wygląda dość jak pre-release'owe pudełko, chociaż nim nie jest. Ale jeśli chodzi o zawartość, mamy tutaj, kochani, konkret, samą esencję tego właśnie holiday setu, czyli dwa, cztery, sześć boosterków. Myślę, że tutaj pomieszamy i coś z dropów powyciągamy. Patrzcie teraz! Znowu ta sama sytuacja, ale tym razem mamy tutaj wyraźne, mega wyraźne swirle. Ale coś mam dzisiaj szczęście do tych trawiastych holo energii, no. Sami musicie mi to przyznać. Mam nadzieję, że i ten właśnie booster, e, będzie właśnie coś takiego fajnego na końcu zwiastować, bo naprawdę nie mogę nic powiedzieć na dzisiejsze, e, dropy. Mam nadzieję, że zaraz nie będzie takie, o, że zaraz wszystko oklapnie. No w każdym razie, no jedna jest szansa, żeby to tak naprawdę sprawdzić. E, Gengar. Hmm. Jako ulubieniec, czy taką rewelacyjną tą kartę zrobili? No nie powiedziałabym, no ale okej. Mamy innych dużo fajnych ilustracji. E, Jinx, a dla innych Maryla i X. I nie ukrywam, nie umiem wyjść z pierwszej fazy podekscytowania, w związku z czym już przechodzę bardziej do konkretów. Co miałam powiedzieć na samym początku, to to, że w odczucia, y, jeśli chodzi o same karty, no to one są takie dość solidne, a sam boosterek taki dość, można powiedzieć, <laughs> grubiutki. Jaka śliczna! Zwykła holo, ale śliczna. Tym razem również ze Swirlem, ale energia typu właśnie walczącego, więc kto wie, może przez tego trade'a... O, jaka ciekawa karta Magmara. Taka, można powiedzieć, bardziej współczesna? Nie wiem, czy to określenie to jest to, które najlepiej oddaje, co mam na myśli.
Ale załóżmy, że na potrzeby tego odcinka przyjmiemy, że jest spoko. Bill's Transfer. Szkoda, że nie w postaci właśnie y, pokemonowej, lecz człowieczej. Executor. No i tam z tyłu nie wiem, czy dobrze przeczuwam, nie wiem, czy dobrze czuję. A, haha, zrobiłam was w balona, bo to właśnie teraz przejdziemy do tej ostatniej karty. Chansey. No i słuchajcie, jeżeli teraz miałabym porównać, chociaż tak, jeszcze troszeczkę za wcześnie, jeszcze może poczekajmy parę boosterków. No ale co chciałam wspomnieć o Crown Zenith. Czy Crown Zenith dropił lepiej niż sto pięćdziesiąt jeden? To jest pytanie, które myślę pojawi się w głowach wielu z nas, no przynajmniej w mojej się już zdecydowanie pojawiło. Daisy's Help. Venomoth. Swoją drogą to właśnie od tego Pokemona, taka ciekawostka, wzięło się pierwsze logo, które miałam właśnie tutaj na kanale Ivy. No póki co ten booster bundle, no to bym powiedziała, że tak na razie, no tak średnio bym powiedziała. Mam nadzieję, że to tylko po to, żeby pokazać tutaj na samym końcu klasę i wyskoczyć z czymś naprawdę niebywałym. <laughs> Na przykład takim Nidokingiem. Rozdanie time! Tak, kochani, ja wiem, że wy już się nie możecie doczekać. Fajnie, że dotrwaliście do tego momentu. Mam nadzieję, że bez przewijania mi tutaj. <laughs> Jeżeli tak, proszę się wrócić, obejrzeć i teraz dopiero poznać zasady. Dziękuję bardzo. No a tak na serio. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w rozdaniu? Pierwsze, polajkować fanpage pokeshop kropka p l na Facebooku. Drugie, być subskrybentem tego kanału. Oczywiście za łapeczkę również się nie obrażę. Numer trzy. Pod tym filmem w komentarzu odpowiedzieć na pytanie, która karta z setu sto pięćdziesiąt jeden jest twoją ulubioną i dlaczego. Na odpowiedzi macie cały, calutki tydzień. Czyli brać udział w rozdaniu możecie do dnia dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ogłoszenie wyników nastąpi dzień później, trzydziestego września. Jak zawsze zakładka społeczność na tym kanale. Przypominam, że stawka jest naprawdę rewelacyjna, bo wygrywają aż cztery osoby, więc kochani, ja uważam, że to jest grzech nie wziąć udziału i nie spróbować swoich sił. Ja oczywiście każdemu z Was z osobna życzę mega powodzenia. No i co, kochani, jeden z najbardziej pożądanych produktów. Jest to oczywiście E T B. Tak, przyszła pora na tego właśnie gagatka ze Snorlaxem. E, no, żeby nie było, pokażę, jak wygląda dookoła. Tak, zaspoileruję promkę, bo od ery Scarlet i Violet każde E T B, jak wiecie, ma właśnie promkę. Swoją drogą mega rozczula mnie ten Pidgey, ten maluszek tutaj, którego umieścili, ale to okej, może przebadajmy to bardziej z bliska. Jeśli chodzi o książeczkę, pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, patrzcie, ona jest tutaj zupełnie matowa i bardziej taka papierowa. Zobaczmy może, yy, chociaż takie najlepsze karty, potencjalnie najbardziej pożądane. Słuchajcie, no wszystkie te, które zawierają przepiękne ilustracje.
To możecie skądś znać. <laughs> Nie wiem skąd. No i mamy tutaj troszeczkę więcej kart. Oczywiście, jeśli chodzi o japoński set, no co, Ericzka razy dwa. Special Illustration. Ona w japońskim jest, wydaje mi się, najdroższą kartą całego setu. Czy ta sytuacja będzie również w kartach w secie europejskim? Ciężko powiedzieć, jest na to szansa, ale wcale bym się też nie zdziwiła, jakby się okazało, że będzie to inna karta. Swoją drogą, co muszę powiedzieć, chociaż to E T B jest koloru białego, no to wszystko zostało to ujednolicone po to, żeby można było wstawić kształty wielu kolorowych Pokemonów, co rewelacyjnie wygląda, więc e, tak, w kolorze zdecydowanie lepiej niż w szarości. <laughs> Co my tutaj mamy? Oczywiście tematyczne koszulki, bloczek z kartami energii, przegródki, które z jednej i z drugiej strony wyglądają, no można powiedzieć, identycznie. Kosteczki, tutaj szczerze mówiąc nic takiego rewelacyjnego, grunt, że pasuje do motywu. Znaczniki, karta promo ze Snorlaxem i tym prześlicznym Pidgeym. Wydaje mi się, że to tutaj działa zasada kontrastu, przez co ten Pidgey wydaje mi się wprost proporcjonalnie słodszy od tego Snorlaxa, który leży tutaj, no właściwie nawet śpi. Tak, właśnie teraz zczaiłam się tutaj, że tu jest Diglett. Naprawdę, ja go wcześniej nie widziałam. Nie ukrywam, że ten wachlarz, który teraz jawi się w mojej dłoni, jest to naprawdę satysfakcjonujący i obiecujący widok, z racji, że pokładam wielkie nadzieje, że to właśnie z E T B wypadną najlepsze dropy. Swirle! Tak, wiem, że jestem totalnie monotematyczna, ale wydaje mi się, że dość sporo tych kart holo, to znaczy tych energii holo mi tutaj wypada. O, tego gagatka jeszcze chyba dzisiaj nie było, bądź był gdzieś tam na początku, więc przynajmniej z tych basicowych mamy takie urozmaicenie, ale piękny Ninetales E X. Swoją drogą taki nostalgiczny dodatek to idealna okazja, żeby zapytać Was właśnie od której generacji rozpoczęła się Wasza przygoda? Czy jest, tak jak mi się wydaje, większość nas tutaj, która za dzieciaka właśnie miała do czynienia z między innymi, nie wiem, Danonkami. Nie! <laughs> Ale piękna! Leci do kompletu z Giovannim. To kończąc temat, oczywiście ja jestem wśród generacji boomerów, ale takie jeszcze pytanie, co sądzicie o wrzuceniu Eriki właśnie do tego dodatku i uczynienia, można powiedzieć, głównej waifu właśnie z tej postaci? Ja szczerze mówiąc, wydaje mi się, wolałabym Misty z racji też anime i umówmy się, karty z tą rudą pięknością, bądź dla niektórych paskudą, mogłyby stanowić naprawdę fajne obiekty do polowania. Persian Gloom. <laughs> Tak, fajnie, że podkreślili tutaj jego toksyczność. Na końcu Nidoking. Ale z drugiej strony uważam za jaki śliczny Eevee. Jej.
Uważam za taki dość usprawiedliwiony, a w zasadzie genialny zabieg, dla którego Erika jest fajną postacią właśnie do tego setu. Słuchajcie, czy nie tylko mi, tak myślę zresztą, kojarzy się ona mega japońsko, więc wyobraźcie sobie, że jesteście Japończykami, wypuszczają wam właśnie mm, trenerkę w świetnym secie sto pięćdziesiąt jeden, w kimonie czy w yukacie. Szczerze mówiąc, nie jestem pewna, jak nazywa się jej to tradycyjne ubranko. O, pierwszy z legendarnych ptaszorów Moltres. Ale może z racji, że już troszeczkę boosterów tutaj dzisiaj mi przez ręce przeszło. Pierwsze wrażenia na temat pull rate'u. Widzę, że jest on zdecydowanie zwiększony, ale tak, to jest to, czego my właśnie od holiday setów właśnie oczekujemy, to znaczy zwiększony. Zwiększona jest szansa na wyciągnięcie jakiejś fajnej karty. I umówmy się, nawet jeśli większości z nas będzie fajnie tak, powiedzmy, Erika dropić. O nie! Venusaur E X Special Illustration Rare. Więc kochani, jeśli chodzi o trawiastość, e, dzisiejszego openingu, przebiłam właśnie chyba <laughs> jakiś rekord. Mamy i Erikę, która była tak, gym liderką trawiastego gymu. Mamy pięknego Bulbasaura Illustration Rare'kę i Venusaura E X-a Special Illustration Rare. No kochani, popatrzcie na to sami. Dzisiaj pula zielonych, y, boosterków, zielonych liści została zdecydowanie rozbita. O, rewelacyjna ciemna energia. Oczywiście tutaj też mi gdzieś śmignął swirl. O, i to nawet nie jeden. No w każdym razie lecimy, bo jest to już przedostatni boosterek, ale muszę przyznać, że E T B no totalnie nie zawiodło, nawet już w tym momencie, jeśli chodzi o dropy, więc jeżeli coś jeszcze by wyskoczyło, jak na przykład taki Machoke z, y, Illustration Rare, byłoby super! <laughs> I na końcu Vileplume, który rewelacyjnie komponuje się właśnie z mm, Eriką, jako że pochodził właśnie jeden z jej teamu. Tak, kochani, przechodzimy do tego momentu w odcinka, w którym otwieram ostatni booster, który nazywa się tym honorowym, zatem pula dzisiaj jest naprawdę ogromna, więc liczę, że ten boosterek również nie zawiedzie, pokaże klasę, chociaż ej, umówmy się, otworzyłam łącznie tak jakby połowę booster boxa, a dropy moim zdaniem są rewelacyjne. Bardzo cieszy mnie to, że Erika postanowiła, mm, zaszczycić nas dzisiaj swoją obecnością, ale kochani, czy ta ostatnia energia liściasta <laughs> okaże się być szczęśliwa? Zobaczymy. Mamy prześlicznego Bulbasaura, który wydaje mi się, że jeszcze dzisiaj nam tutaj nie śmignął. Y, podobna ilustracja kiedyś już miała miejsce. Y, Growlithe.
Geodude, więc coraz bardziej rozszerza się pula pokazanych tutaj stu pięćdziesięciu jeden Pokemonów. Mamy Ivysaura. Ej, czy to jest przypadek, że on jest naprawdę taki liściasty, ten booster? Nie wiem, ale z piąchy wchodzi tutaj Hitmonchan. Mam nadzieję, że nie wybije mi oka. <laughs> Mamy Gravelera i kochani, ostatnią kartą na dziś jest prześliczny, o matko, jaki on jest śliczny, Flareon. Słuchajcie, Evolucje nie zawodzą. Nawet pomimo tego, że jest to regularna karta rare, no ona jest przecież prześliczna. Piękna! No kochani, nie ukrywam, trochę się dzisiaj napracowałam, dlatego łapeczka w górę, subskrypcja i co najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!